Siemaneczko, zapraszamy na kolejny odcinek Głośnika Akademickiego, a dziś z naszymi gośćmi zespół Electric Panda w składzie.
Kamila.
I Kuba.
Słuchajcie, może powiedzcie na początku o reszcie waszej grupy, których tutaj nie ma z nami dzisiaj, a grali z wami przecież.
To ty.
No to tak, jest z nami jeszcze Mateusz na perkusji, Kuba na basie i Krzysiu na gitarze.
Dziś pierwszy koncert w tym właśnie składzie, no i jak, zadowoleni z debiutu?
Dokładnie. No myślę, że nawet się nie spodziewaliśmy tego, nie?
Całkiem, całkiem fajnie było, no.
Tak, myślałam, że będzie mniej ludzi. Bardzo pozytywnie się zaskoczyliśmy. I odbiorem również. Bardzo dużo ludzi nam gratulowało i mówiło, że fajnie, więc myślę, że było fajnie w takim razie.
Pierwszy raz mieliście grać w grudniu, prawda, w Szamotułach, ale tam z względów technicznych się ten koncert nie odbył.
Dokładnie tak. Były problemy organizacyjne tutaj po stronie klubu, także niestety, ale dzięki temu pierwszy koncert zagraliśmy w Poznaniu, więc w naszym rodzinnym mieście, więc tym bardziej fajnie.
Jest to zespół nowy, jednak jesteście artystami, którzy już troszkę na scenie występują z pewnymi doświadczeniami. Może opowiedzcie właśnie o swojej przeszłości muzycznej, projektach, zespołach muzycznych, w których braliście udział wcześniej.
Okej, to mam mówić o naszej wspólnej przeszłości, czy o wspólnej przeszłości? No to jest bardzo ciekawa historia, że tak powiem, uderzyłeś po prostu w złoto, bo zaczęło się od tego, że Kamila była wtedy w zespole Elephant's Escape, zresztą podobnie jak Mateusz. I oni przyszli, graliśmy razem festiwal, to były rockowe ogródki piwne.
Tak. Tak, na forcie.
Tak. I byli na naszym koncercie. My byliśmy na ich koncercie, oni byli na naszym. Ja wtedy miałem bardzo złe pierwsze wrażenie o Mateuszu, bo Mateuszowi spadło coś tam z wózka, jak sobie jechał i kazał mi to podnieść i ja stwierdziłem, co za dupek. A Kamila ze swoim ówczesnym chłopakiem przesłuchali, jak graliśmy i w sumie jej chłopak stwierdził, że a ten Kuba spoko, coś tam pogadaliśmy i potem się spotkaliśmy jeszcze raz i potem wyszło, że ostatecznie on chciał ze mną założyć projekt jakiś, żebym grał na gitarze, a
Żebyś śpiewał.
żebym śpiewał.
Mhm.
A ostatecznie się okazało, że u nich się zwolnił wakat na gitarzystę, na zastępstwo.
W dodatkowym projekcie.
Nasz obecny gitarzysta wtedy wyjeżdżał do Stanów, był na doktoracie i dostał jakiś grant i nie miało go być przez pół roku. Więc stwierdziliśmy, że skoro koncerty są zaplanowane, pora na zastępstwo. I pojawił się Kuba.
I wszystko zepsuł, bo jakby to powiedzieć, nie będę wchodził w szczegóły, bo są nieemisyjne, ale po moim półrocznym zastępstwie zespół się rozpadł, a ja Kamilę i Matiego sobie ukradłem z Elefantów, ukradłem Wojtka z Mokrofonu i tak sobie założyliśmy Hampa. I w tym Hampie razem graliśmy przez 2 lata?
Dokładnie. 2 lata około, no.
Przez 2 lata. Potem bardzo źle zareagowaliśmy na presję, trochę przestaliśmy umieć ze sobą pracować i rozmawiać i <laughs> wytrzymywać i trzeba było to przestać. I zrobiliśmy sobie taką roczną przerwę, podczas której ja trochę działałem właśnie z Mokrofonem, a tu się zaczął rodzić nowy skład.
Dokładnie. A my zaczęliśmy robić nowy skład z Mateuszem.
I tu ty przyjmujesz pałeczkę.
Dobrze, proszę cię bardzo. My zaczęliśmy z Mateuszem wtedy robić nowy skład, no i poszukiwaliśmy gitary, poszukiwaliśmy basu. I jeżeli chodzi o bas, pewnego dnia, ponieważ pracuję w banku na co dzień, pewnego dnia przychodzę, a tam się okazuje, że mamy nowego stażystę. Od słowa do słowa okazuje się, że stażysta jest basistą. No więc cześć, cześć, fajnie, fajnie. No i porwaliśmy go również. Tak więc dostaliśmy tutaj naszego Kubę numer 2. Natomiast Krzysiu w ogóle wpadł do nas z ogłoszenia, bo robiliśmy nabór na gitarzystów i początkowo chcieliśmy 2 gitarzystów, ale nie mogliśmy absolutnie nikogo znaleźć. Więc przesłuchaliśmy chyba z 20 osób i mieliśmy naprawdę takie kwiatki, które nie potrafiły zagrać absolutnie nic. Od takich, którzy grali naprawdę fajnie, ale no nie odpowiadali nam charakterem. Natomiast z Krzysiem też ciekawa historia, ponieważ odezwał się do nas pierwszy raz i powiedział, że jestem chętny, ale nie mam gitary elektrycznej. Na co napisałam, okej, to załatw. Minęło, nie wiem, z 2-3 miesiące, my cały czas szukamy gitarzystów, a Krzysiu do mnie, załatwiłem gitarę, to zapraszam. No i tak właśnie Krzysiu przyszedł na próbę i już został. Natomiast Kuba do nas dołączył jakieś 2 miesiące temu, 3 miesiące temu, mniej więcej, ponieważ cały czas właśnie szukaliśmy tej drugiej gitary, no i tak jak mówiliśmy, nikt nam nie odpowiadał. Więc postanowiliśmy z Kubą połatać stare sprawy i spróbować raz jeszcze razem grać. No i też tutaj jest ciekawa piosenka w sumie na ten temat, bo jeden z numerów, który graliśmy, ta powiedzmy, że ballada, jest właśnie na temat tego, jak nam się z Kubą zepsuło.
I bardzo się cieszymy, że teraz możemy grać razem znowu.
I na początku, jeśli chodzi powiedzmy o jakąś spójność, jeśli chodzi o wizję, w której chcieliście podążać, to była ona raczej jednolita. Jak rozumiem z waszych wcześniejszych współprac, tak?
Tak, to znaczy w poprzednich zespołach właśnie raz graliśmy trochę lżej, raz graliśmy trochę ciężej. Właśnie też z Elephant's Escape przeszliśmy do Humpa z tego względu, że chcieliśmy grać znacznie mocniej niż pozostali. Pozostali chcieli grać bardziej bluesowo. Także rozeszliśmy się na kilka projektów. Natomiast w Humpie, tak jak Kuba powiedział, no zaczęła się robić bardzo duża presja, ponieważ zaczęliśmy wygrywać wiele konkursów i tym podobnych rzeczy. I poczuliśmy się pod taką presją, że trzeba faktycznie dużo osiągnąć jako zespół, co zaczęło prowadzić do różnego rodzaju nieporozumień i tak się trochę rozeszło. A teraz już.
Były to po prostu takie niepotrzebne działania na siłę i to nas trochę wpędziło.
Dokładnie.
A jeśli chodzi o wizję brzmieniową tego zespołu, to wydaje mi się, że ona jest bardziej podyktowana po prostu jego członkami, bo tutaj się zdecydowanie mniej przejmujemy jakąś ogólną konwencją, a bardziej to, jak brzmimy, determinuje po prostu każdy z nas, więc też po moim przyjściu się zrobiło odrobinę mocniej, bo ja nie potrafię grać za bardzo <laughs> słabo.
Tak.
I no w sumie każdy dokłada jakieś swoje cegiełki, każdy dokłada jakieś swoje chórki, jakieś swoje rozwiązania melodyczne i no chyba tak powinno być, że ta mieszanka powinna być wybuchowa, nie?
Tak, z założenia to ma być po prostu, dla nas ma być to fun, dla pozostałych też ma być to fun, więc nie myślimy o tym, w jakim gatunku będziemy grać, tylko żeby po prostu nam się podobało.
Okej, a jeśli chodzi właśnie o tą kwestię tworzenia na przykład utworów, to jak u was wygląda na przykład podział, jeśli mówimy o tekście, a na przykład o warstwie muzycznej piosenki?
Ultimate Writing Duo.
Tak jest.
<laughs>
Chociaż jeśli chodzi o teksty, to teksty z Kamila ma monopol na teksty. Nie dlatego, że chce, tylko dlatego, że my jesteśmy leniwi i nie chce nam się pisać.
Ale też dużo łatwiej się śpiewa coś, co się samemu napisało, bo wtedy przekazuje się jakąś też historię, a nie tylko śpiewa.
Tak, i masz możliwość oddania pewnych emocji też na scenie.
Dokładnie w ten sposób. Natomiast jeżeli chodzi o pisanie numerów, no to każdy dokłada też coś od siebie.
Chociaż od czasów Kampa się właśnie uważaliśmy za taki duet, który po prostu świetnie się czuje we wspólnym pisaniu, wspólnym komponowaniu i wspólnym aranżowaniu, więc często jest tak, że po prostu robimy szkielet utworu i potem przynosimy go na próbę i każdy dokłada właśnie te swoje cegiełki, które czynią go tak naprawdę lepszym.
Tak. Dokładnie.
Chciałem też zapytać o tą naprawdę uroczą pandę w waszym logu z tymi oczkami na wzór jakichś szybkich oksów.
No to tak, to jeżeli chodzi o logo, to też ewoluowało ono milion razy, bo prawda jest taka, że no, jesteśmy może nowym zespołem, ale my gramy razem już rok. Tylko przez rok byliśmy tak naprawdę zamknięci cały czas na salce, po to, żeby wejść z całym gotowym materiałem, z taką petardą, z jaką mam nadzieję, że weszliśmy. I też przygotowywaliśmy właśnie i nazwę, i logo, więc było milion różnych pomysłów, milion różnych obramowań tej pandy, milion różnych czapek ta panda też miała. Na święta na naszym Facebooku była oczywiście w świątecznej czapce mikołajowej zamiast korony. Także no, będzie pewnie to logo jeszcze ewoluować, a na razie myślę, że no.
Kłótnia o logo była jeszcze jak ja przyszedłem do zespołu.
Oj, była! <laughs> Tak, było mnóstwo.
To jeszcze się o nie kłócili. To była chyba pierwsza decyzja, w której ja współbrałem udział. Właśnie głosowanie na logo.
Tak, było mnóstwo.
I to był decydujący głos.
Było mnóstwo. Tak, to był decydujący głos, dokładnie, bo było 2 na 2 i w końcu ten trzeci przyszedł i dołożył.
Tak się pisze historia.
I znowu wszystko zepsuł.
Jak zawsze.
Dobra, jeśli chodzi o najbliższą waszą przyszłość, jakie macie plany, jeśli chodzi o koncerty, może jakieś wydawnictwa utworowe, publikacje piosenek?
Wiesz co? Mamy nagrany jeden numer. Bardzo chcemy, żeby jak najszybciej dograć do niego klip i puścić w eter.
Dokładnie.
Na pewno jesteśmy zainteresowani przeglądami. Teraz się pozapisywać, żeby się podostawać na jakieś fajne festiwale. Mamy na myśli Juvenalia, mamy na myśli Polibuda Open Air. Może się uda na Uda z tych kwalifikacji bazylowych wskoczyć. To no, byłoby przyjemnie, a poza tym chcemy nagrywać więcej tych numerów, tylko na razie musimy skończyć ten jeden i go puścić, żeby się po prostu zabrać za następne.
Dokładnie. Jesteśmy też w trakcie przygotowywania tutaj klipu, także czekamy na to, żeby został wydany po prostu.
Mamy też bardzo dobrych kolegów z zespołu Vintage Love. Skąd oni są?
Ze Szczecina.
Ze Szczecina, no właśnie. Oni są ze Szczecina i na pewno zrobimy tak, że my ich zaprosimy i potem my pojedziemy do nich, bo zawsze tak robimy, z Humbem tak robiliśmy dwa razy już?
Dokładnie.
Dwa razy.
Tak.
No i poza tym nasze własne koncerty, nie? Bo szykują się jakieś terminy na maj, szykują się terminy bodajże na marzec, więc no będziemy powolutku wypychać ten kalendarz, ale mam nadzieję, że <laughs> będziemy się widzieć jak najczęściej.
Dobra, to ode mnie wszystko. Dziękuję wam bardzo. Kuba również.
Tem mordeczko.
<laughs> Kamila.
Dzięki.
Dzięki wielkie. Szymon Mańkowski, dziękujemy bardzo.